Z urodzenia obywatel Wambierzyc, z wyboru obywatel Krosnowic, zaś ze względu na dorobek artystyczny patron międzynarodowych festiwali. Ignaz Reimann, bo o nim mowa, przyszedł na świat 27 grudnia 1820 roku, a więc w tym roku przypada 200. rocznica jego urodzin. Z tej okazji Towarzystwo Miłośników Krosnowic zainicjowało przedsięwzięcie pod nazwą Rok 2020 Rokiem Ignaza Reimanna. Inauguracja obchodów rozpoczęła się w siedzibie Towarzystwa Miłośników Krosnowic.
Takie przygotowania poczyniliśmy w połowie poprzedniego roku i najprawdopodobniej 27 lutego na sesji Sejmiku Dolnośląskiego taka uchwała zostanie podjęta i rok Reimanna stanie się faktem. Tamten rok był rokiem Moniuszki z racji 200. rocznicy urodzin, a w tym roku mija 200 lat od urodzin Ignacego Reimanna, który się urodził w Wambierzycach, ale całe dorosłe życie po studiach spędził w Krosnowicach, tu się ożenił, tu się rodziły jego dzieci, tu pracował, komponował, umarł i jest pochowany z żoną Karoliną pod krużgankami naszego kościoła.
Towarzystwo Miłośników Krosnowic ma wiele pomysłów na to, w jaki sposób przybliżyć wszystkim postać Ignaza Reimanna.
Myślimy o mieszkańcach Dolnego Śląska. Mamy już przygotowane w zarysie trzy konkursy. Konkurs wiedzy o Ignacu Reimannie i o festiwalach Reimanna, konkurs plastyczny i konkurs fotograficzny, oba pod kątem Piękno Krainy Reimanna. Oprócz tego koncerty w Krosnowicach, w wioskach gminy Kłodzko, także koncerty pod gwiazdami, gdzie niekoniecznie będzie prezentowana muzyka Reimanna, ale w ogóle takie muzykowanie z tym związane. Będzie w tym roku 10. edycja konkursu poetyckiego o Złotą Nutę Reimanna, więc też szykujemy się do wydania w tym roku nagrodzonej poezji z tych 10 edycji, a oprócz tego wieczór poetycki może w listopadzie, gdzie mamy nadzieję, że laureaci konkursu poetyckiego także o Złotą Nutę się pojawią.
Zaproszeni goście wysłuchali także dwóch wykładów przygotowanych przez doktora Zygmunta Pchalka oraz doktora Mariana Bilińskiego.
Organizatorzy prosili mnie, abym zrobił takie resumé, czyli takie podsumowanie no prawie już 20 festiwali. No, brakuje nam jeszcze dwóch do tego, żeby już była taka okrągła rocznica, prawda? A jest okazja, bo jest ta rocznica 200 lat od urodzin Reimanna, a żeby zrobić takie podsumowanie festiwali.
Mój temat referatu jest Ignaz Reimann jako nauczyciel, kompozytor i społecznik, głównie w Krosnowicach. Życiorys i biografia Reimanna jest bardzo ciekawa.
Młodość spędził w Wambierzycach do 18 lat. Później studiował 3 lata w Wrocławiu w seminarium nauczycielskim. No i później przybył w strony ojczyzny, tutaj na ziemię kłodzką i tutaj działał, jak już mówiłem, przez 42 lata. Głównie komponował w Krosnowicach. Utworów było przeszło 800, prawdopodobnie jeszcze więcej. Komponował na życzenie, ale tych nut utworów swoich nie odzyskał z powrotem, więc wiele zaginęło.
Dzięki Reimannowi Krosnowice stały się centrum kształcenia muzyków kościelnych na Śląsku.
Cieszę się, że jest taki festiwal i został przypomniany Ignacy Reimann, dlatego że on związany jest z muzyką liturgiczną, komponował muzykę liturgiczną. Wiemy, że ta muzyka ma na celu także pomagać ludziom w modlitwie, dlatego do tego trzeba mieć też, myślę, wiarę w sercu i wtedy dopiero można tę muzykę liturgiczną właściwie kształtować, tak by ona pomagała ludziom, tym, którzy przychodzą na mszę świętą, w uczestnictwie.
Na zakończenie w krosnowickim kościele zabrzmiały chóry Cantate Domino z Nowej Rudy i Opolski Chór Kameralny.